Witam serdecznie i zapraszam na przegląd, w którym zobaczycie następne nowości i rzeczy przecenione, jakie kupić można w sklepie Sinsay. Zostaw obserwację, jeśli jesteś tu nowy, aby być na bieżąco z następnymi nagraniami. Możesz też udostępnić ten film, jeśli uważasz, że komuś mógłby się spodobać. Zostaw łapkę w górę, jeśli któraś z rzeczy widocznych w nagraniu spodobała Ci się. Dziękuję za wszystkie pozytywne komentarze i zapraszam do oglądania. Jak właśnie możecie zauważyć, w sklepie Sinsay znaleźć można wiele przecenionych dekoracji oraz ozdób, a także niektórych akcesoriów. Ta dekoracja kosztuje niecałe 10 zł. Jest także metalowa dekoracyjna taca z lustrzanym dnem. Cena takiej tacy to niecałe 30 zł. Niestety nie są tutaj podane jej wymiary. Ta metalowo-lustrzana taca dostępna jest w kilku kolorach do wyboru. Wśród dekoracyjnych tac jest też taca ceramiczna, mająca kształt liścia, dostępna w kilku kolorach, złotym oraz srebrnym. Taka jak ta ma niższą cenę, aktualnie kosztuje niecałe 16 zł. Ma wymiary 40,5 na 14,5 cm. Tak prezentuje się taca w kolorze złotym, tak natomiast wygląda w kolorze srebrnym. Ta w kolorze srebrnym ma te same wymiary i cenę, co poprzednia. W sklepie Sinsay kupić możemy też dekoracyjne sztuczne rośliny oraz kwiaty. Na przykład ozdobne sztuczne drzewko bonsai za niecałe 16 zł. Dekoracja ma całkowitą wysokość 25 cm. Nową, niższą cenę, bo aktualnie niecałe 7 zł, mają widoczne teraz kwiaty w kolorze niebieskim. Każda z tego rodzaju dekoracji bez względu na kolor ma wysokość około 18 cm. Te sztuczne kwiaty kupić możemy za niecałe 10 zł. Tyle samo kosztują te same kwiaty, ale w kolorze żółtym. Mniej, bo niecałe 8 zł kosztują też niektóre sukulenty w szklanych pojemnikach.
Sztucznych dekoracji kwiatowych w sklepie Sinsay jest znacznie więcej. Zobaczmy następne. Na przykład ta ozdoba w drewnianej prostokątnej doniczce składająca się ze sztucznych roślin oraz kwiatów. Kosztuje niecałe 40 zł. Dekoracja ma wysokość 35 i długość 20 cm. Co jeszcze kupić możemy w tym sklepie? Zobaczmy. Tą dotykową metalową lampę z oświetleniem LED, ładowaną za pomocą kabla USB, kupić możemy za niecałe 36 zł. Lampa ma średnicę 9 i wysokość 22 cm. Oświetlenie świeci trzema rodzajami światła. Czas świecenia lampy po pełnym doładowaniu wynosi około 4 do 6 godzin. Kabel USB znajduje się w zestawie. A to suszarka do prania, którą powiesić możemy na przykład na drzwi lub na kabinę prysznicową. Kosztuje niecałe 36 zł, ma wymiary 45 na 30 i 40 cm. Poza rozkładaną powierzchnią do suszenia ma także 4 wieszaki. Suszarka dostępna jest w kolorze białym lub czarnym do wyboru. Jest też niewielka metalowa półeczka z wieszakami. Może być przymocowana na przykład do płytek za pomocą dwustronnej taśmy. Ma wymiary 25,5 na 12 i 9 cm. Aktualnie kosztuje niecałe 15 zł. Niecałe 20 zł kosztuje dekoracyjna poduszka w wiosenne wzory. Taka jak ta ma wymiary 40 na 40 cm. Wzorzysta jest z jednej strony, a poszewki poduszki nie da się zdjąć. Tak wygląda drugi wzór takiego rodzaju poduszki. I jeszcze jedna dekoracyjna poduszka z tej samej serii co poprzednie, mająca te same wymiary i tą samą cenę.
Jest i taka o wymiarach 50 na 40 cm za niecałe 26 zł, wzorzysta po obu stronach. Ten szklany wazon dostępny jest w kolorze zielonym oraz widocznym teraz miodowym. Ma średnicę 12 i wysokość 20 cm. Kosztuje niecałe 16 zł. Wśród dekoracji wiosennych znajdziemy też takie ozdobne, sztuczne kwiaty. Taki jak ten dostępny jest w kolorze jasnoróżowym i widocznym teraz jasno-niebieskim. Dekoracja mająca długość 60 cm kosztuje niecałe 10 zł. Aktualnie za niecałe 5 zł kupić możemy wiosenne zawieszki z tworzywa sztucznego. W każdej z dekoracyjnych bombek znajdują się suszone rośliny. W sklepie Sinsay kupić możemy także płytki ogrodowe z tworzywa sztucznego oraz drewniane. Zestaw zawierający 4 płytki ogrodowe z tworzywa sztucznego, mające wymiary 29 na 29 cm, kosztuje niecałe 25 zł. To, jak wyglądają po ułożeniu, zobaczyć możemy na opakowaniu. Każdy z zestawów zawiera 4 płytki o tych samych wymiarach. Płytki w tym zestawie mają wymiary 28,5 na 28,5 cm. Cena kompletu to niecałe 40 zł. Za chwilę będziecie mieli okazję też zobaczyć płytki częściowo wykonane z drewna. Każda z czterech płytek w tym zestawie ma wymiary 28,5 na 30 cm. Cena zestawu to niecałe 40 zł. Zapraszam do obejrzenia następnych oraz poprzednich filmów, do których linki znajdziecie w opisie tego nagrania. Dziękuję za obejrzenie filmu.